Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dolerian i witajcie w kolejnym filmie z Minecrafta, gdzie kontynuujemy nasze przygody, zbieractwo i ogólnie eksplorację tego, co jest na dole. No u góry może nie, ale na powierzchni. A co dzisiaj ciekawego będziemy robić? Dobre pytanie, zobaczę, co tu. W zasadzie mam mało rzeczy, ale dobra, mamy jakieś tam podstawowe rzeczy. Postanowiłem sobie pójść jeszcze trochę po lawę, żeby sobie zrobić, wiecie, ale taki też gdzieś tam epicki wodospad. Chociaż wydaje mi się, że to może być trochę takie przesadzone. Czy ja tam widziałem tekstury lawy przebijające się? Tu? Chyba tak. Nieważne. Wymyśliłem sobie, że sobie zrobię jakąś taką, wiecie, jakiś strumyczek, taki lawy, taki ozdoby, bo to jednak te światło daje, a nie ukrywam, też sobie wpadłem na pomysł, hej, a jakby sobie zrobić tak podłogę? No bo jakby nie patrzeć, mam dużo tego szkła, ale potem wpadłem na to, że kurde, jednak chyba będę potrzebować więcej tej lawy, a mam tylko dwa wiaderka, bo jedno schowałem w zapasie. No ale dobra, nieważne. Pójdziemy sobie po to, jak sobie przypomnę, czekaj, czy ja tu schodziłem? Chyba nie. Raczej nie, to jest jakiś zaś ślepy zaułek, kurde. Okej. Trzeba by się to zategować. W ogóle właśnie, ja mam pochodnia, bo tu mi przebija słońce, nie? Ale potem tu nie ma w ogóle światła, tak samo tutaj, no. O. Nie no, w sumie pochodnia tu jest, dobra, nieważne. Niepotrzebne to jest. Zauważyłem w zasadzie tą rzecz, że przecież kurde prawie w ogóle też nie zeksplorowałem tych większych terenów. No tam już byłem. Gdzie ja to jeszcze tu nie byłem? Nieważne, może ja po prostu pójdę po tą lawę i wrócimy na powierzchnię, żeby się znowu nie stracić. Pod warunkiem, że się nie stracę, bo jest tego duża szansa. Wiecie o tym przecież. Dobra. Mhm. Okej, czekaj, nie, tu nie było lawy. Tu były tylko te diaksy, które już ich nie ma. A lawa gdzieś tu była. O, gdzieś tu łazi jakiś. Gdzieś jest. Nie wiadomo gdzie. Lepiej, żeby się nie pokazywał. Mhm. Dobra. Pyk, pyk. One. Teraz jeszcze drugie. A już tu nie mogę zebrać. Uuu. Co za głupie to. Dobra. No i w zasadzie tyle. Właśnie. Bo mówiliście o tych tam redstone, to tylko, że... A nie, mam kill off jednak. O tym mogę już pozbierać, nie? Czy też tylko diament może to zebrać? Nie. Okej. Świetnie. Nie no, bo ja tam już trochę tego mam. Nie wypisaliście, że to jest dobre. O, na przykład do tego TNT, że można potem zrobić sobie jakąś taką bajkę czy coś i wiecie, z daleka sobie zrobić. Więc w sumie okej, tylko że jakby patrzeć na to, trzeba sobie zrobić polowanie na creeperów. Właśnie, ja w ogóle mam jeszcze Nie mam, ale jak jestem tu, to mógłbym pozbierać, jakbym znalazł żelazo, co nie? Mógłbym sobie zrobić więcej wiaderek. A propos właśnie kliperów. A propos, młody, chodź tu, no chodź. Nie wiem czemu młody, a może i młody, nie wiem, bo taki jakiś taki kozak. Tylko nie wybuchaj, o, i no weź, no kurde, nic mi nie dałeś. Cholera. <laughs> Ja już myślałem, że już jakiś proszek dostanę, ale nie taki, wiecie, do pieczenia. O, żelazo! I pełno lawy oczywiście. No tu jeszcze jest redstonek. To sobie go weźmiemy, póki jest. Okej. Czekaj, bo tu jest lawa i ja coś czuję, że może być wtopa niezła, jak się okaże, że pod tym będzie lawa. Na razie nie, na razie... O, ty, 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 ty. E, a. I pyk do lawy. Ha. Ty jeszcze we mnie szczelił. Przed śmiercią. Co za kozak. Ale dzięki niemu zauważyłem, że tu jest lawa. Znaczy lawa. Lawa to wszędzie jest. Tylko chodzi mi o to, że jest diaks, kurde. Ty, no po prostu jakiegoś zawiasa dostałem. Chodzi mi o żelazo. Mogę tak zrobić? Mogę, ale będzie ciemno. Dobra, pyk, pochodnia i zbieramy. Już, trochę ich jest tu. Ale potem już nie było lawy chyba, nie? Nie ma. O, jeszcze redstone jest nawet spoko. Nie no, ale już na dwa... Ile ja ich mam? 8. To na wiaderko będzie. I to chyba na dwa nawet. Tylko jak wrócić? Na proste chyba, nie? Czekaj, ja węgiel mam w ogóle przy sobie? Nie mam. No to też muszę zebrać węgiel. Kurde. Fajnie mieć tak surowiec pod nosem. Można szybko coś porobić. Nie wiem, tak 4 wiaderka chyba mi styknie. No dobra, no. Nie, będzie to sobie pływać po prostu. Nie będzie tak jak tutaj stać, chyba że się potem poza materiałami po prostu jakoś, wiecie, posunę i będę sobie tutaj po prostu latać po te lawy. Bo niestety, ale gdzieś tam szukałem, próbowałem i się okazało, że nie, no kurde, nie da się zrobić tak jak jest z wodą. Chociaż tu było tak widać. Na zasadzie nie wiem. No, można spróbować. Nie, nie będę ryzykować. Czekaj, bo ja chcę zrobić piecyk. W sumie po co jak mam piecyk? Ach, jaki ja jestem ślepy. Pyk. Pyk. I ty się rób, a my idziemy dalej kopać, szukać. Ty, może jakieś diamenty znajdę? Nie wiem, ale wiem, że sobie muszę jeszcze trochę węgla pozbierać. A chociażby dlatego, że mi się pochodnie kończą. Tam, no właśnie, te pochodnie. Tylko jeden patyk mam, ale dobra, czekaj. Mam trochę drewna. O. Pyk, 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 pyk. Gdzie ten węgiel? A pierw patyki weź sobie, co? Okej. Znowu jeden mi został.
Okej, tyle na razie mi chyba styknie. Powiedzmy, że tak. I idziemy dalej. Dobra, tu już widzę, że coś się zalało. I to mocno zalało. O, złoto. Wow. Ech. A tu mamy coś? Prześwit do lawy. A lawa na razie mnie nie interesuje. Ale chyba zatyguję tą schodami. Czemu by nie? Nie no dobra, bądźmy poważni, okej? Bądźmy poważni. Czekaj, czekaj. O. E, I, A. No, nie no, kurde, ej. Gdzie mi to tam? Wracaj. I pomogło? Nie. Jeszcze gdzieś tam przebija, nie? Mhm. No weź to klapnij. No, oż ty, oż ty. Co to tam, tam jakaś dziura jest, czy co? Nie, ale wiem, że dopłynięcie do tego jest dość ciężkie. No, czemu nie możesz? Czekaj, muszę jednak bardziej. I pyk, nie ma cię. Jeszcze ci mało, ty jednak tu jest jakaś dziura. Ty dosłownie tu coś jest. Że muszę pierw rozwalić tego. O. Czyżby ukryte pomieszczenie? Dawaj, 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 dawaj i wypłyń. Ty dosłownie. <laughs> Dobra, czyli to jednak wybija skądś wyżej. Dałbym radę to jakoś zaklejstrować. Ty, kolejny. Oż ty, to takie buty. Nie wiem, gdzie trafiłem, ale najwyraźniej przyczyna problemu jest tu. Oj, że tam dopłynę. Nie, no chyba dopłynę, nie? Mhm, tak, dopłynę. No to zalepimy cię i nie ma. Koniec. Ja widzę, że znowu jest więcej żelaza. Tu się w ogóle coś świeci. A może dlatego, że lawa? Nie wiem, sobie zrobię jakieś takie schody. Nie, po prostu, aha, okej. To takie coś. Mhm. Ale tu lawa, ale nic poza tym. O rany. Po co ja to zaklajstrowałem, jak tu przecież, no. Tu prześwit ma być, dziura normalnie. I właśnie, ja tam... Aha, po prostu mi zbroja ucierpiała, dlatego mam tak mało jakby tylko pancerza. Bo się zastanawiam, kurde, co ja nie jestem w pełni ubrany? A tu jednak się okazuje, że nie, po prostu, kurde, hello. <laughs> Ucierpiało się parę razy, co nie? Dobra, to te złotko mogę chyba też sobie zabrać. No w sumie, ej, zawsze się przyda, nie? Nie wiem do czego się przyda. No wiem, że tam też można mieć te miecze i to, ale gdzieś coś czytałem, że podobno to aż takie, podobno te złoto takie dobre to nie jest, jak to się by wydawało, nie? Już lepsze jest ten metal albo ewentualnie diament. No już się ładnie wypaliły. To jak już tu jesteśmy, to myk.
O, pyk. Aha, no tam muszę sobie tak zrobić. W sumie strzał nie mam. A jak się robi strzał? Ale to... Nie wiem. Strzały chyba trzeba pióra mieć, no tak na logikę, nie? Bo tam żelazo wiem, że trzeba mieć. Ja muszę sobie zobaczyć na internecie po tym, kurde, jak to jest. Właśnie, w międzyczasie sprawdzę, bo jak to było, że było to tak? Tak? To jest lewarek? Czy raczej dźwignia? Wiecie, do tego redstone'u, nie? Mhm. To chyba podobno ma jakieś ograniczenia, nie? Spoko, czyli co? Ta, tu już widać, że już sławnie tak ciemniejsze jest niż tam. Ale okej, czyli już odkryłem kolejną rzecz. To co mi kurde ludzie pisali, że kurde ten... Że Minecrafta 1.3 kurde ma mało tych rzeczy. Chyba że... No dobra, bo ja słyszałem, że tam jakiś nowy coś tam dodali, jakąś mechanikę czy coś i niby sprawia, że jest lepsza zabawa. Właśnie czekaj, bo teraz dopiero przetapiam. O, mam na jeszcze jedno wiaderko, ale no, 4 wiadra mi wystarczą. O, już wiem. Żeby mi to tak jakoś nie pływało, bo ja nie wiem, czy pływająca lawa wydobywa jakieś dźwięki, czy co. A dobra, zostawię. Jakby co się miało dziać, to ja sobie to tu zostawię. Teraz się zastanówmy, <laughs> jak mam z powrotem wrócić. Po prostu najlepszą drogą będzie zrobienie sobie pseudo schodów. Tak, tylko trzeba tak doskoczyć, a doskoczę, patrzcie. To ja nie dam rady. Trzeba poćwiczyć parkury, co nie? Nie, to pewnie śmiesznie wygląda. O, i tu już mogę sobie tak pacnąć. Aha, no. Pff. Nie pacnę, bo coś mi zawadza. O, teraz już myk. Tutaj pyk, ładnie, elegancko. Czemu tu tak ciemno jest, to? No. Teraz gdzie jest te wyjście? Chyba tu, nie? Mhm, tak. Bingo. Ale muszę sobie jakoś lepiej oznaczyć te miejsce, bo naprawdę. Po prostu nie wiem, jak to jest, czy ja się po prostu aż tak tracę, czy ja tak zapominam. A i teraz tutaj. Trzeba jakoś się przebić. To jest bez sensu. O, kliperek. Siemano, siemano. Nie wybuchaj, nie wybuchaj. Nie wybuchaj, zielony. Nie wybuchaj. <clears throat> No i co żeś zrobił? Miałeś nie wybuchać. Kurde, znowu nie mam proszku. <laughs> Ja zawsze mam pecha. Kurde, zauważyliście, że jak się tutaj gdzieś idzie, ten to się takie zawijasy robi. Masakra. Ale dobra. Nie, gdzie ja weszłem? Wyżej muszę, kurde. Tu też jakaś ciemnica, kurde. Ale tu jest ta. Jest ta, ja też oświecę tą szparę, żeby nie było.
No tak, dlatego jest tak ciemno, bo jest nocka, stąd się wziął ten mechłek zielony. O, znowu kogoś kaktus skosił. Nice. Dobra, damy radę. Potruchtamy, dojdziemy. Tylko właśnie, kurde, teraz mi się <laughs> przypomniało. Jak ja chcę sobie zrobić oświetlenie z lawy, jak ja, kurde, większość ma wszystko z drewna. <laughs> Czy mi się to podpali? Dosłownie, przecież nie. Bo wiecie, ja myślałem taki pomysł, a tu są takie walne, czy co takie... Ale, no, ach, co jest, dzionek idzie? Ale już mogę spać. A, zdążyłem przed tobą, słońce. O. Ile tyś spał? 2 minuty? Nieważne, ty w ogóle papu. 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 O, mam. O, świnia. Ja nie po to ci pokazałem, jak się otwiera drzwi, żebyś ty mi wchodziła tu bez... I jeszcze mi nic nie dała, no nie. Słuchajcie, koleżanka się, kurde, trochę, wiecie, odtegowała, więc muszę was tutaj też powybiać. O, piórka, piórka, piórka. Strzały. Gdzieś jeszcze w magazynie chyba powinien mieć jakieś. Dokładnie. Teraz zobaczymy, czy ja dobrze... Ty w ogóle czemu ja tu... No tak, przecież wysadziłeś sobie mieszkanie, to teraz masz. Wszystko poszło w proch. Dobra, sprawdźmy tutaj. Ja dobrze pamiętam. Nie. Chyba że na odwrót. Czyli jednak nie. Chyba że co inaczej by się robiło pszczołę. Kurde. Ja tylko przelotowo widziałem na jakiejś stronie, ale kurde, nie, mi się wydawało, że to tak. Chyba że czeka, może z tych piór coś ma być? Nie. Chyba że co, tak? Albo kamień? Nie, ja, kamień. No w sumie, to by było też logiczne, ale... Ty co, czeka, jak kamień dam? No nie. Nope, nope, nope. Czyli nie wiem, czyli jednak trzeba zrobić polowanie na szkielety. Dobra, to ja bym mógł sobie tą lawę wykorzystać. <laughs> Albo po prostu sobie z jedno wiadro schować. Właśnie, bo ja chciałem sobie zrobić, dobra. W domu tego nie zrobię, bo przecież mi się to spali. Dobra, ja schowię jeszcze sobie na zapas trochę tych, tego też. Redstone, dobra, na razie niech sobie zostanie. My zjedziemy sobie w dół. Wyjdziemy. Okej. Gdzie ja bym to chciał zrobić?
Dobre pytanie, wiecie? Bo nie mam pojęcia. Znaczy ja sugerowałem gdzieś tutaj, pod tym, nie? Taką tą zrobić. Jak mi to by tu poszło, to by mi tego nie zalało? Tu mam jeszcze wodę. Dobre pytanie, amigo. Ty właśnie, muszę w ogóle skoczyć na górę, zobaczyć, czy mi już te całe zboże się urosło. O, lewitujący piasek. Trochę niespotykana rzecz, bo tego się nie da zrobić. A, jakiś błąd gry. Niech se tu stoi. Czekaj, jak ja? No ta, bo żeś sobie tak zrobił, że kurde teraz się tu nie da wejść. O, łowiecka. No siemano. Dobra, muszę jakoś się powiedzmy zamknąć. W sumie ja tu mogę. O. Ona mi może tędy uciec. Masz tu być. Jak cię tu nie będzie, to cię znajdę, a wtedy wiesz, co będzie. W zasadzie nic. No, nie no, wełna. Gdzie na drogę, co? I no spróbuj, i no spróbuj, nie? To cię kurde hapsem. Ta, coś mi urosło. Oczywiście tam, gdzie miałem te... To jest! Nie! To kurde... Czemu on się nazywa Clipper? On się powinien chyba nazywać... Cichacz. Dzięki, wodo. O i takim sposobem w zasadzie <laughs> mam swój efekt, tylko że z wody. Tylko bardziej to chciałem w tamtej dziurze, ale kurde, dobra, spróbuję tam dopłynąć, co? No płyń, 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 płyń. Trochę może to zająć, ale ja wiem, ja z siebie wierzę, wiem, że dam radę. Nie mam innej opcji. O nie, tlen, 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 zaraz będę umierać. Dosłownie. Nie, o, okej. Hapsnął tchem. Mamy dalej zabawę. Dawaj, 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 już trochę. Musimy naprawić te szkody. Kurde, moje pole piękne, kurde, cudne pole. <laughs> Powie, że mam ziemię. A, mam ziemię. Nice. Co jest? Nie! Nie, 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 nie. <laughs> To nie to miało być, kurde. Czemu ja muszę być takim ślepcem? Gdzie jest ten diament? Ja wiem, że jak się lawę wyleje, to to też powstanie. No ale po co mi ten kloc tutaj? Tu ma ziemia być, tu mają być pola uprawne, no. Że ja muszę z czegoś żyć. A nie, kurde. Obsydiany się zaczęły. Rób play to szybciej. Akurat jak to powiedziałem, przebiłem. Albo dobre wyczucie, albo kurde, no i co? Dobra, mam trochę tego. Tam, gdzie w miarę jeszcze mogę, to posadzę. Musiałbym... O, mogę sobie chlebak zrobić. Szczerze mówiąc to... Czekaj, bo ja na dole chyba sobie zrobiłem ten, nie?
To sobie zrobię ino motykę, pozbieram trochę ziemi, chciałem powiedzieć. Pozbieram sobie trochę tej roślinności. Kurde, jaki zawias mózgu. Albo lagi. Jedno drugie. Chodzi mi o to, że chcę nasiona pozbierać. Też wam pokażę, jak to wygląda. No wiadomo, kto tam wie, to wie. A jak nie, to o, to się robi tak. Wiem, że to głupio wygląda, no w sumie dla mnie też, bo to takie wiecie. O, mamy gotową ziemię do sadzenia, no ale z drugiej strony, ej, coś z sadzonki? No o właśnie, i wychodzi raz na jakiś czas, czasami więcej, czasami rzadziej. I trzeba tak napierdzielać. Oczywiście wiadomo, bo tu nawet nie ma wody, o, jeszcze jak się potem depcze, to tak jeszcze wraca do normy, trawa potem nie tak czy siak rośnie, więc nie jest źle. Tylko no właśnie. Muszę jeszcze pilnować właśnie, bo sobie zrobiłem teraz tą żelazną motykę, a wcześniej miałem tą kamienną i wiem, że ona dość krótko mi trzymała. No to widać, że jak tu napierdzielam, to też tak trochę schodzi, ale dobra, ile ja ich mam w ogóle? 10. Dobra, spróbujmy jeszcze trochę tu, tak żeby jeszcze potem tam w miarę się stykło zrobić. Dobra. Bo już mam mniej niż połowę, to... Nie no, styknie tyle do tego tutaj. Tych pól. Pyk. Więc zrobimy ten pasek. O, pyk, pyk. O, <laughs> i przy okazji jeszcze mi tam wyszła trawa. Dobra, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Pyk. Właśnie tu. Teraz możemy się zająć tym tutaj. Pyk, pyk, pyk. Raz, dwa, trzy. O nie. Styknie mi tylko na ten jeden pasek. Ale dobra, jeszcze trochę ta motyka żyje. Możemy ją trochę porobić. Zbierać tych nasion. Z dziczy naturalnej. W sumie jak to dziwnie wygląda, nie? Takie wiecie. Puste pola z samej ziemi. Wykarczowane doszczętnie. Nie no, ej. Ma to nawet swój urok. Jakby się to nie zmieniało zwykłą ziemię, to tak, no nawet. Tylko tak trochę by wyglądało takie, wiecie, takie ususzone. Ciekawe, czy będą takie tereny, bo coś słyszałem, że podobno w jakichś przyszłych aktualizacjach mają być nowe tam, nie że wyspy, tylko jakby nowe biomy, coś takiego. No sam fakt, że tutaj chyba jest? Ma być? Będzie? Kurde, nie wiem, bo zbytnio aż tak nie eksploruję, albo już eksplorowałem i zapomniałem o tym, że są te tereny zimowe, ale... Ach, ja mam taką pamięć ulotną, że to masakra jest. O nie, motyka mi poszła. Dobra, pójdę zrobić jeszcze jedną, ale tym razem może z kamienia. Nie ukrywam, że trochę mi żal jest tego żelaza.
Kamienia mam dużo więcej, więc to tam o, o. Pyk. Pyk. Nice. O nie, łowca. Poleszła mi, kurde. A widzę ją z koleżankami, obgadują plan, jak mnie zniszczyć. Och, wy cholery. Dobra. Słuchajcie, bo ten... Zakończymy tutaj, ja trochę sobie jeszcze poplewię, zrobię tutaj to. W następnym odcinku coś pokombinujemy z tą lawą. I pójdziemy też sobie jeszcze tam, bo się pytaliście, co tam jest. To wam pokażę w następnym filmie, więc dzięki za oglądanie i cześć.